Serdecznie witam Państwa w pierwszym premierowym odcinku programu pod tytułem sto rozkmin o. Znajdujemy się w klimatyzowanym studio P T V W, Polskiej Telewizji Wiejskiej. Naszym specjalnym gościem w dzisiejszym odcinku jest farmer Eustachy Mamona. Serdecznie zapraszamy. Panie Eustachy, naszych widzów zastanawia odwieczne pytanie nie tyle ludzkości, co drobiu. Co było pierwsze, jajo czy kura? Jakie jest Pana zdanie na ten temat?
A moje zdanie to to takie, że w każdym normalnym związku powinien być mężczyzna i dlatego kogut był pierwszy. To moje zdanie.
A czy nie uważa Pan, że to jest faworyzowanie płci męskiej?
No jak to? Przecież kogut to nie człowiek, to takie bydle jest. Rozumie pani?
Rozumiem.
Jak raz miałem żniwo i mały byłem, to mnie kogut przez pola gonił. Tak się nastraszyło. Jezu, Maryjko, Matko, Polko, co to się działo? Kontynuuj pani, kontynuuj.
A czy, czy kury w codziennym życiu przejawiają jakieś objawy agresji względem siebie?
A nie! Nie, no chyba, że im ziarna nie dasz. To wtedy ci potrafią latać za tobą. To kie? Kie?
A czy kury na pańskiej farmie tworzą związki małżeńskie?
Co ty gadasz? Ja mam sto kur. A jak chcę mieć więcej, no to i koguta muszę mieć. I mam dwa.
I tyle wystarcza kogutów dla stu kur?
Eee, przecież każdy kogut musi być zaspokojony. A to takie bydle jak facet. Nic ino do faceta porównać. Czy według pani jednemu facetowi pięćdziesiąt bab wystarczy? Nie, trrr.
Rozumiem. A czy kura dla pana jest zwykłym zwierzęciem, czy jest jednak może czymś więcej?
Co powtórz?
Czy kura dla pana jest zwykłym zwierzęciem hodowlanym, czy jest czymś więcej?
A nie no, ja z nią nie śpię, ja z nią posiłków nie jem, nigdzie nie chodzę na spacery, to to nie, to w klatce siedzi cały dzień, gdacze, gdacze, co zniesie, to zniesie, co nie, to nie, takie jak baba wybredne, nie.
Czy w drobiowym życiu koguty przybierają postawę dominacji, czy niczym pantoflarze ulegają stanowczym kurom?
A te kury niestanowcze, a koguty to takie dupy wołowe, drobiowe, że to po prostu się świat kończy. Świat się kończy. Nie, nie.
Bardzo dziękujemy panu za wystąpienie.
Ale podaj mi rękę, bo już prawie ślepy.
Dziękujemy panu Eustachowi. Życzymy powodzenia na farmie. A więc tak, proszę państwa. Pierwszy był kogut. Nie kura, ani nie jajo. Kogut. Może więc już czas, byśmy za wszyscy zaczęli doceniać jego kogucie wdzięki. Prometeusz dał nam ogień, kogut dał nam drób. Dla studia P T V W Grażyna Cieciołówna. Głowy ci.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. You're still in bed at ten and work again at eight. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. That I'll be there.